Suddenly piece yourself back together now. What's your vision?
Pamiętacie go z Rolnika? Niebawem zostanie tat. Paweł Szakiewicz był uczestnikiem pierwszej edycji programu Rolnik szuka żony. M. Czyzna co prawda zwiza psi ze liczny Natalii, jednak ich związek nie przetrwa próby czasu. Mimo wszystko Paweł Szakiewicz znalazł PZCZ, cię u boku swojej siatki, Martyny. Para jest już po ślubie. Niebawem na wiecie pojawi się ich pierwsze dziecko. Paweł Szakiewicz jest obecnie SZCZ, liwym M swojej siatki Martyny. Para pozna się po zakończeniu programu Rolnik szuka żony. Paweł pozna tam urocz Natalii, nie zdoba bo kreska Y z ni rodziny. Z kolei z Martyną od razu znalazł wspólny język. Rolnik zaakceptował równi kreska jej syna z poprzedniego związku. By to dla niego wietny sprawdzian, czy będzie dobrym ojcem. Wygląda na to, kreska Paweł Szakiewicz tak polubi dzieci, kreska postanowi postara się o kolejnego potomka. Niebawem na wiecie pojawi się ich pierwsze wspólne dziecko. SZCZ, liwi rodzice odliczaj dni do porodu. Martyna Szakiewicz cechaci chwali się zdjęciami, na których widać ich SZCZ, cie. 3+1. Rodzina w komplecie napisała pod jednym z ZDJSZCZ, liwa mama. Paweł Szakiewicz nie kryje swojej dumy. W końcu spełnia się bowiem wszystkie jego marzenia. ZG Bosi psi do pierwszej edycji programu Rolnik szuka żony, ponieważ kreska chciał znaleźć mi bo swojego kreska życia. Ho Marta Manowska nie zdobaba ze swata go na debu kreska ej, on wietnie sobie poradzi. Okazało się bowiem, kreska e jego SZCZ, ci by botu kreska obok.